Zapowiedź trwałości dynastii Dawida. Po ciężkich walkach i radosnych zwycięstwach nad przeciwnikami król Dawid odpoczywał w swoim pałacu. Pan dał mu wytchnienie od wrogów i król był mu za to bardzo wdzięczny. W takich chwilach Dawid wspominał, jak cudownie Bóg mu błogosławił, prowadząc od prostego pasterza do potężnego króla wielkiego izraelskiego narodu, umiłowanego przez Pana, Stworzyciela nieba i ziemi. Król jeszcze raz ogarnął wzrokiem swój wspaniały pałac i zrobiło mu się wstyd, że Pan Bóg, Król Królów, mieszka w namiocie, w tym skromnym namiocie zgromadzenia. I dojrzał w jego sercu pewien plan. Plan zbudowania dla Boga domu z cedrów, złota i srebra. Dawid gotów był oddać na budowę to, co miał najlepszego i najcenniejszego. W tym domu odbywać się będzie służba na chwałę Bożą i stanie się on miejscem modlitwy i oddawania czci Najwyższemu. Dawid opowiedział o swoich zamiarach prorokowi Natanowi. Prorok pochwalił plan, ale następnego dnia rankiem znowu przyszedł i powiedział, że w nocy objawił mu się Pan Bóg i zmienił plany Dawida. Bóg wybrał Dawida do wypełnienia innego celu na ziemi. Boży naród miał jeszcze wielu wrogów i trzeba było zawojować całą ziemię, którą Pan im dał w posiadanie. Dopiero gdy zapanuje pokój na tych ziemiach, będzie można zbudować dom Panu. A póki co Dawida czeka jeszcze wiele potyczek. Dom Boży, symbol pokoju, powinien zbudować nie mąż wojny, ale mąż pokoju. Dlatego zajmie się tym następca Dawida, jeden z jego synów.
Będzie on miał na imię Salomon, co oznacza pokój, i będzie obrazem wielkiego króla świata, Jezusa Chrystusa. Kiedy Natan powiedział Dawidowi o tym wszystkim, król ucieszył się, mimo że jego plany nie miały się wypełnić. Jednak cieszył się z tego, że dom dla Boga zbuduje jego własny syn i z radością dziękował za to swojemu Panu. Za swojego życia król Dawid starał się przygotować dla przyszłego domu Bożego jak najwięcej potrzebnych materiałów. Zbierał złoto, miedź, srebro, drogie i piękne drewno. Wszystko czynił ku chwale Boga. Na podstawie drugiej Księgi Samuela, rozdział 7, wersety od 1 do 17 oraz Księga Izajasza, rozdział 9, werset od 1 do 16. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Drogi bracie i droga siostro, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.